Nie wiem, co mi się tu uda, na ile mi się tu uda pokazać. Wzięłam gołąbeczka, tutaj mam na woreczku foliowym, żeby sobie ładnie siedział. No wiadomo, żeby mi tutaj nie nabrudził. Gołąbeczek się trochę odzywał, maluśki. Tak, chciałabym jak najszybciej, żeby to było już po, po tym uwolnieniu. No tu nóżka, ja tu pokażę. Właśnie, tak. O, jak to wygląda. Zaraz, zaraz, bo to mi trochę... No to jestem w samochodzie, to... Mm, tutaj jest dużo zaplątane, zaciśnięte. Już na pewno by tych paluszków nie miał, gdybym tu się nie zjawiła w porę. Mam tutaj płyn do dezynfekcji dla mnie. O, się przewróciło. Mam płyn do dezynfekcji dla mnie, ale płyn przede wszystkim też do dezynfekcji dla gołąbka. Takie nóżki. Tutaj chyba nie ma ran, ale zawsze warto zdezynfekować po prostu przed, przed, no muszę założyć okulary, bo tutaj tak, żeby to sprawnie poszło. Mam też taki przybornik, to tutaj mam właśnie taki oktaseptal i nożyczki. Warto takiego gołąbeczka wziąć do domu, nawet w kartonik, dosłownie na jeden, na jedną chwilę, bo żeby sobie pojadł, żeby, żeby te nóżki tak, no przede wszystkim, żeby gołąbeczek sobie pojadł. Ale no ja tak wszystkich też nie mogę przecież zabierać, bo chodzi o czas, ale to czas. No jak jest taka konieczność, to tak. A tak to wolę tutaj na miejscu, na miejscu, żeby tam takich ewentualnie pacjentów brać, którzy no wymagają więcej, więcej, yy, więcej dni siedzenia tak w domku u mnie. No nóżka jest taka biedna, opuchnięta. Yy, gołąbeczek wagowo nie jest źle. Nie jest źle. Troszeczkę to mam takie nożyczki po prostu takie ulubione. Trochę już po, po przejściach, ale ulubione. Co tam, nie bój się, kochanek. Najlepiej to mieć też taką skarpetkę i założyć gołąbeczkowi, to on się wtedy nie wywinie. Co tam, nóżka na pewno boli, tak. Nie, nie, nam nie ucieknie. Przede wszystkim, przede wszystkim dobrze zdezynfekować, żeby tam w razie nawet jak tymi nożyczkami byśmy ukuli, czy jakaś ranka, to żeby po prostu nie szło, nie szło jakieś zakażenie, żeby tam się nie działo coś złego później.
Nożyczki mi spadły. Zaraz, zaraz. To tak do filmu takie trochę y, bojowe warunki i takie troszeczkę to może... O, się komóreczka przewróciła. No, teraz już tylko będzie odplątywanie. Zdezynfekowane. Czy później też będzie miał zdezynfekowane. No, przede wszystkim też dezynfekcja i siebie, no bo wiadomo, że y, trzeba po takim czymś też, po kontakcie z gołąbeczkiem, no też y, siebie tutaj o siebie zadbać. O, swoje ręce. Tam jeszcze, co tam malutki? Jeszcze tam, jeszcze tam jest yy, jeden gołąbek, by się tam mu przydało go złapać. Nie wiem, czy się uda, czy on jeszcze będzie. O, cały też jestem brudny, mam tu. Pokaż się, kochany, pokaż się. Pokaż, jaki jesteś dzielny gołąbeczek. Się odzywał, jak ja go tu przyniosłam, żeby mu jakiejś krzywdy nie zrobić. Co tam, maluszka? Już ci to. Uwolnimy nóżki. Uwolnimy nóżki od tego wszystkiego. Taki gołąbek, jak jest cierpiący, to on ani tak się dobrze umyć nie może. No wiadomo, no. Nóżki cierpią. O, odzywa się, odzywa. Odzywa się, malutki. Co tam? Co tam zagadujesz do mnie? Ale ty się, chłopie, zaplątałeś. Ojej. No zaplątany na wszystkie możliwe kierunki. Jeszcze mam taki pilniczek do podwadzania i takie drewienko, bo no po prostu nie zawsze nożyczkami. Nieraz trzeba podwadzić, żeby troszeczkę wyżej była ta nitka, żeby można było ją uciąć. Dobrze. Już dawno nie było takiego nagrania z samochodu, kiedyś to częściej. No to jest właśnie w takim przypadku, no teraz jest zimno, to ja już też zmarzam, bo już y, obleciałam y, dwa miejsca, trzy.
O, tu jest tak mocno zaciśnięty, to by warto było najpierw podwadzić. Tu też mam takie to... Co to, co to, kochanek? Co ty tam tak piści? Co tam piści tak gołąbeczek? Nie bój się, nie bój. Tu. O. Zaraz tam pójdziesz, będziesz jadł sobie z powrotem. Będziesz jadł z powrotem. O, też tu się cała umazałam. W sumie ten oktaseptal to... Yy, oktanisept czy oktaseptal to też yy, dezynfekuje nasze... Cio tam kochane, cio tam malutkie. Też dezynfekuje nasze tutaj. Spokojniutko, spokojniutko. Nieraz to właśnie jak wezmę do samochodu gołąbeczka, to one tak się odzywają. No to jest dla nich takie no nietypowe. Bo to nie wiadomo, czy w ogóle się uratuje ten paluszek. No to tak, to taki naprawdę zaciśnięty. Tu jeszcze idzie to. A co ty masz taki głosik, kochany? No patrz, jak fajnie. O, już tu podwadzone. O, już tutaj podwadzone. Wiem, że tam niewiele widać, no ale tu nie mam tak po prostu jak ustawić. Ktoś chce, to sobie obejrzy. Mm. Mm. Tak. O. Patrz, a ja nawet cię tu nie dotykam, kochanek. Co tam tak piszczysz? Co tam tak piszczy, gołąbeczek? Ja nawet tu ci nic jeszcze nie dotykam. Tak?
No przy takim y, y, dużym zaplątaniu to warto by było po prostu gdzieś pod lupę, no po prostu popatrzeć, popatrzeć, co tam, czy tam nie, nie, żeby tam nie została jakaś nitka, ale tutaj, o, widzę, że tutaj będzie wszystko zdjęte. Zdjęte będzie z nóżki, nóżki uratujesz, kochane. Tam to się uratuje, mi się wydaje. Takie w miarę te nóżki chyba się uratują. O, widzisz, jak ładnie? No, zaraz sobie wyjdziesz na zewnątrz. Tu jeszcze sobie napsikamy. Kurczę, będzie trochę długi ten film, ale to tam będzie ktoś chciał, to może sobie obejrzy jako takie. Tutaj może pokażę, tu, tu jest taki właśnie, to już jest tak było zaciśnięte, zrobił się taki, taka ranka, no i znaczy rany tu nie ma, no było zaciśnięte i taki nieraz to te paluszki właśnie pomimo uwolnienia, to one, to one dostają martwicy. I zaraz tu mu powycieram te nóżki, żeby nie szedł z mokrymi, no to zimno. Dobra. No i już mi się wydaje, jest wszystko usunięte. Tak. Dobra. Może dam cały film, jak ktoś będzie chciał, to sobie obejrzy. Jak nie, to chociaż, chociaż kawałeczek. Najważniejsze, najważniejsze, żeby zdezynfekować siebie i gołąbka. Tak, kochanek, tak. Zaraz tu, zaraz tu nóżkę ci wytrzemy, żeby nie było tak. Ojej, jej, jej, już, kochany, już, już. Cio tam, cio tam. No. I taki woreczek do wyrzucenia, no bo to wiadomo, każdy gołąbek tam ma swoje. A drugi to już będzie jakiś inny, złapany. Jeszcze.
Tylko tu wezmę bliżej do oczu i się przyjrzę. No już filmik kończę. Gołąbeczek uratowane nóżki. Pokaż się, bohaterze. Pokaż się, bohaterze. Cię tu pokażę. Tak? Bohaterze. Teraz już przestałeś śpiewać. Ja się martwił o tę swoją, o tą swoją nóżkę, tak się martwił. Już wszystko w porządku, kochanek. No.